W związku z wystąpieniem pani Marianny Kulikowskiej, radnej naszego powiatu, Rady Powiatu w Węgorzewie, które miało miejsce dwudziestego drugiego sierpnia podczas posiedzenia Komisji do Spraw Społecznych i Finansów dotyczącego budowy kurników w Czerwonym Dworze, chciałabym oświadczyć i wyjaśnić, co następuje. Wzbudziło to trochę emocji, trochę znaków zapytania, trochę wątpliwości. Ktoś tu o czymś wiedział, część siedziała, w ogóle nie wiedziała, o co chodzi, więc uważam, jestem, uważam, że jestem zobowiązana takie wyjaśnienie i takie oświadczenie złożyć. Szanowni Państwo, proces budowlany reguluje ustawa z dnia siódmego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku Prawo budowlane oraz wydane na jej podstawie przepisy wykonawcze. Zgodnie z artykułem trzydzieści dwa ustęp cztery, artykuł trzydzieści trzy ustęp dwa wymienionej ustawy, pozwolenie na budowę obiektu budowlanego może być wydane wyłącznie temu, kto złożył w tej sprawie wniosek oraz dołączył do niego wszystkie wymagane przepisami prawa dokumenty. Wszelkie decyzje dołączone do wniosku o pozwolenie na budowę muszą być decyzjami ostatecznymi w administracyjnym toku instancji. Decyzja o pozwoleniu na budowę ma charakter uz-, nie ma charakteru uznaniowego. Jeżeli dokumentacja złożona przez inwestora spełnia wymagania, o których mowa w artykule trzydzieści dwa ustęp cztery i artykule trzydzieści pięć ustęp jeden, starosta zgodnie z artykułem trzydzieści pięć ustęp cztery nie może odmówić wydania decyzji o pozwoleniu na budowę. To odnosi się pani radna do tego, tej pierwszej części, czyli do spraw bieżących. Czyli dopóki nie będzie prawomocnej decyzji o warunkach zabudowy, starosta nie podejmie decyzji o pozwoleniu na budowę. Natomiast odnosząc się do kwestii pozwolenia na budowę budynku inwesta-, inwest-, inwentarskiego do chowu drobiu o łącznej obsadzie do czterdziestu ośmiu D J P, wydanego w dniu dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące czternastego roku, panu Janowi Kuszczakowi informuję, że inwestor złożył w tej sprawie wszelkie wymagane dokumenty. Wśród dokumentów znalazła się również ostateczna decyzja burmistrza Węgorzewa numer siedemdziesiąt trzy na dwanaście ustalająca warunki zabudowy dla inwestycji polegającej na budowie budynku inwentarskiego, inwentarskiego o łącznej docelowej obsadzie do stu D J P oraz zbiornika bezodpływowego na nieczystości ciekłe o pojemności do dziesięciu metrów sześciennych na działce numer ewidencyjny pięćdziesiąt sześć na trzy w obrębie Czerwony Dwór oraz ostateczna decyzja znak P L sześć tysięcy siedemset trzydzieści na pięćdziesiąt osiem na dwa tysiące dwanaście zmieniająca wyżej wymienioną decyzję o warunkach zabudowy w zakresie dopuszczalnej wysokości budynku inwentarskiego. Burmistrz ustalił panu Januszowi Kuszczakowi warunki zabudowy na budowę budynku inwentarskiego o docelowej obsadzie do stu D J P i jest to maksymalna wielkość budynku, o jaką inwestor mógł ubiegać się we wniosku o wydanie pozwolenia na budowę. Taki zapis w decyzji umożliwia inwestorowi ubieganie się o pozwolenie na budowę każdego budynku inwentarskiego, którego obsada nie jest większa niż sto D J P. Wydane przez starostę pozwolenie na budowę budynku do chowu drobiu w obsadzie do czterdziestu ośmiu D J P mieści się w zakresie ustalonym przez burmistrza Węgorzewa w decyzji o warunkach zabudowy.
Starosta nie miał podstaw prawnych do żądania od inwestora przedłożenia decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach, ponieważ zgodnie z brzmieniem paragraf trzy ustęp trzy punkt sto dwa rozporządzenia Rady Ministrów w sprawie przedsięwzięć mogących znacząco oddziaływać na środowisko, chów lub hodowla zwierząt w liczbie mniejszej niż sześćdziesiąt D J P nie wymaga uzyskania decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach. Jeżeli inwestor ubiegałby się o pozwolenie na budowę budynku o obsadzie sześćdziesiąt i więcej D J P, zobowiązany zostałby do dostarczenia decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach. Zaznaczam, że teren, którego dotyczy pozwolenie na budowę, nie jest objęty żadnymi formami ochrony przyrody. W dniu siedemnastego października dwa tysiące czternastego roku burmistrz Węgorzewa złożył do Samorządowego Kolegium Odwoławczego w Olsztynie wniosek o stwierdzenie z urzędu nieważności własnej decyzji numer siedemdziesiąt trzy na dwanaście o warunkach zabudowy wydanej panu Januszo, Janowi Puszczakowi na, budo-, na budowę budynku inwentarskiego w Czerwonym Dworze z uwagi na wydanie jej z rażącym naruszeniem prawa. Tego samego dnia burmistrz Węgorzewa, Węgorzewa złożył wniosek do wojewody warmińsko-mazurskiego o stwierdzenie nieważności, o stwierdzenie z urzędu nieważności decyzji starosty węgorzewskiego zatwierdzającej projekt budowlany i udzielającej panu Janowi Puszczakowi pozwolenia na budowę budynku inwentarskiego. Bur-, burmistrz wniosek swój uzasadnił tym, że decyzja starosty wydana została z rażącym naruszeniem prawa, ponieważ wydano ją w oparciu o decyzję o warunkach zabudowy, które także wydane zostały z rażącym naruszeniem prawa. W odpowiedzi na powyższy wniosek wojewoda warmińsko-mazurski pismem z dnia trzeciego listopada dwa tysiące czternastego roku wyjaśnił, że wszczęcie postępowania nieważnościowego może nastąpić dopiero po stwierdzeniu przez S K O w Olsztynie nieważności decyzji burmistrza o warunkach zabudowy. Wojewoda podkreślił także, że organ właściwy w sprawie pozwolenia na budowę jest związany ostateczną decyzją o ustaleniu warunków zabudowy i zagospodarowania terenu nawet wówczas, gdy decyzja ta w ocenie organu mogła być wadliwa, aż do chwili usunięcia jej z obrotu prawnego. Samorządowe Kolegium Odwoławcze w Olsztynie decyzją z dnia ósmego grudnia dwa tysiące czternastego roku odmówiło stwierdzenia nieważności decyzji numer siedemdziesiąt trzy na dwanaście burmistrza Węgorzewa w sprawie ustalenia warunków zabudowy na budowę budynku inwentarskiego w Czerwonym Dworze. Inną decyzją z tego samego dnia S K O w Olsztynie stwierdziło nieważność decyzji burmistrza z dnia dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące czternastego roku w sprawie zmiany wyżej wymienionej decyzji siedemdziesiąt trzy na dwanaście o warunkach zabudowy. Po rozpatrzeniu wniosku pana Jana Puszczaka o ponowne rozpatrzenie sprawy S K O decyzją z dnia dwudziestego szóstego października dwa tysiące piętnastego uchyliło w całości własną decyzję z ósmego grudnia o stwierdzeniu nieważności decyzji burmistrza oraz odmówiło stwierdzenia nieważności decyzji w sprawie Zmiany decyzji o warunkach zabudowy na budowę budynku. Decyzje S K O są decyzjami ostatecznymi w administracyjnym toku instancji, a decyzje burmistrza w sprawie ustalenia warunków zabudowy w dniu wydania pozwolenia na budowę były ostateczne i nadal pozostają w obrocie prawnym. Sugerowanie za, przez panią radną, że przy wydawaniu w dwa tysiące czternastym roku panu Janowi Kuszczakowi decyzji o pozwoleniu na budowę popełniono błędy, jest nieuprawnione, ponieważ nie ma żadnych podstaw prawnych i merytorycznych. Ja tyle w kwestii wyjaśnienia tutaj tych zawiłości prawnych. Ja wierzyłem w to zawiłe.
Mogę?
Tak, oczywiście, bardzo proszę. Jesteśmy w oświadczeniach.
Pani starosto, to jest tak sprawa zawiła i skomplikowana, że podejrzewam, że nikt tu z obecnych na sali nie rozumie, o co chodzi.
Tak, ale chciałam...
Ale pani, pani starosto, ja chciałam pani powiedzieć, że ja tylko prosiłam i uczulałam, żeby w tym momencie, teraz to będą warunki zabudowy. Sprawa jest bardzo skomplikowana, tak samo jest na sto pięćdziesiąt osiem D J P, tam było na sto D J P, więc mam pytanie. Jeżeli do tamtego pozwolenia na budowę i do tamtej e, warunków środowiskowych pan Jan Kuszczak wystąpi w tym roku o budowę następnego kurnika, które nie przekroczy sto D J P, a będzie czterdzieści dwa D J P, to pan e, e, urzędnik może wydać to pozwolenie, bo jest ogólne na sto D J P.
Znaczy, w tej, pani, w tej chwili pani dywaguje, ja nie wiem, o czym, o czym my rozmawiamy.
Ja...
Bo pani tak sobie gdyba, a gdyby coś tam, a gdyby coś tam. Są konkretne, są konkretne, w tej chwili konkretne procedowane sytuacje, jeśli chodzi o decyzję o warunkach zabudowy i są procedowane historie dotyczące y, środowiskowej, y, dotyczące innego przedsięwzięcia, tak?
Ale on ma prawo do tego. On ma prawo do tego.
Bo tak już żebyśmy tutaj mówili.
To już jest inne. Od, od to, co ja mówiłam,
Tak, ja się ustosunkowałam, pani, pani radna, ja się ustosunkowałam do tego, co pani, do, do pani wystąpienia i tak jak mówiłam tutaj, że dopóki nie będzie decyzji prawomocnej, to urzędnik nie podejmie żadnej decyzji pozwolenia na budowę, to dotyczy jakby bieżącej sprawy i wy chciałam i próbowałam wyjaśnić to, co się zadziało w dwa tysiące czternastym piętnastym roku, gdzie pani sugerowała, że ostrzegam, żeby nie było czegoś takiego jak w dwa tysiące czternastym czy piętnastym roku, ale proszę mi wierzyć, że tam wszystko było zgodnie z prawem.
jeżeli chodzi o pozwolenie na budowę, tak, ale były właśnie decyzje, nawet decyzje, burmistrz uchyla swoją własną decyzję.
Szanowni Państwo, Szanowni Państwo,
Wtedy burmistrz, a, a S K O swoją też własną decyzję uchyliło.
Także, no tak, uchylił.
znaczy warunki zabudowy to nie jest kompetencja powiatu i też nie chciałbym, żebyśmy się w, tutaj wchodzili w spór merytoryczny, za który powiat nie odpowiada.
No, dziękuję bardzo. No.
My owszem, musimy stać na straży prawa, aby wszystkie decyzje wydawane w imieniu naszym, tak, dotyczące pozwolenia na budowę odbywały się w sposób prawidłowy i to na dzień dzisiejszy jest czynione, tak, tak należy to uznać. Szanowni Państwo, bardzo proszę, czy są jeszcze pytania?